dwudziestego drugiego stycznia roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ja i mój COVID. Na początku stycznia zachorowało mi się. Moja córka starsza przyciągnęła choróbsko z Oslo. Chorowała jako pierwsza, później młodsza córka, później żona. Żona, chcąc e, otrzymać pomoc lekarską e, w postaci chociaż przepisania tabletek na zatoki. Żona przechodzi bardzo ciężko ten okres, kiedy zatoki atakują. Ma to od, od samego początku, jak się znamy. No i żeby otrzymać jakąkolwiek e, pomoc, musiała iść się przetestować. Przetestowała się P C R-em, oczywiście pojechała na... To jest chore. Osoba, która cierpi z bólu, biega dosłownie po suficie, musi się najpierw przetestować. Test. Testu nie idzie zrobić od ręki, trzeba się umówić na drugi dzień rano. Na drugi dzień rano pojechała po te, dokonać, no, wykonać test. Wynik testu późnym popołudniem przyszedł. O, i co? Lekarz stwierdził, że no co, no to jest COVID, tak więc e, nie ma żadnych tabletek, może wziąć aspirynę, może wziąć coś takiego i, i leżeć w łóżku. Nie przepisał nic na zatoki. Po prostu rewelacja. Nóż się w kieszeni otwiera. Po prostu nóż się w kieszeni otwiera. No ale nic. Tak to jest. Chociaż nie, tak nie powinno być, no ale tak to jest. U mnie... <coughs> Ja... No ale tak. Starsza córka, no troszkę pochorowała, tam e, temperatura jakaś, drobny kaszel, pierdoł. Oczywiście straciła smak i węch. Młodsza córka bez mala nic. Przeszła to prawie bez, bez żadnego, bez żadnych tam większych problemów. No, czuła się przeziębiona, tam z nosa ciekło pierdoły. Żona, no to niestety te zatoki. A z racji tego, że najstarszy jestem w rodzinie, rozłożyło mnie doszczętnie. Przez pięć dni, pięć dni praktycznie przespałem, zarówno w nocy, jak i w dzień. Na przemian dreszcze i gorąco. Nie miałem jakiejś wysokiej temperatury, ale przez pięć dni spałem W kalesonach, czy tam w piżamie, w dresach, w bluzie z kapturem założonej na głowie, pod kołdrą i pod kocem. Tak więc coś się ewidentnie działo. Plus do tego, żeby się rozgrzać, e, parzenie nóg w misce, et cetera, et cetera. Po pięciu dniach, kiedy wstałem, to był akurat, akurat dzień po tym, jak żona była, żeby zrobić test, no to pojechaliśmy się przetestować też tym P C R-em. No i co zabawnie, co zabawnego się stało, to to, że córka, która przytaszczyła to gówno, nie ma kowida, ma negatywny. Cała reszta pozytywni, ona negatywny. Rewelacja. O, ogólnie przeszedłem to całkiem w porządku, no co, po pięciu dniach leżenia to wiadomo, bóle w całym ciele. E, najlepsze jest to, że dzień po tym, jak e, zrobiłem ten test, dopiero straciłem smak i węch. Ale coś niesamowitego, bo coś odci- no receptory muszą być odcięte jakoś w mózgu, bo to jest niemożliwe, żeby totalnie stracić węch i smak. Po paru dniach czasami drobne takie mm, minimalne poczucie smaku typu słone, słodkie, kwaśne, ale takie mdłe uczucie, to ni- nic tak, tak konkretnie i to tylko przez chwilę. Żółtka jajek bardzo pomogły, bo przez długi czas, no przez te pierwsze pięć dni w ogóle nic bez mala nie jadłem, bardziej tylko piłem. Później jak wstałem, zacząłem trochę jeść i chyba siódmego albo ósmego dnia zrobiłem sobie jajka sadzone z płynnym żółtkiem. Zjadłem cztery bądź pięć, na drugi dzień to samo i drugiego dnia wieczorem poczułem smak. Nie czułem zapachu, ale poczułem smak. Zapach wrócił dopiero gdzieś po trzech, trzech albo czterech dniach, ale tak um, niezbyt wyostrzony. Teraz już mamy dwudziesty drugi dzień stycznia. Smach, smach, <laughs> smak i zapach wróciły. Jednakże cały czas brak mi sił. Lek, gdzieś dwunastego, dziesiątego, między dziesiątym a dwunastym dniem wystąpiły bóle w klatce piersiowej, znaczy w no, plecy, no to czyli wiadomo, że płuca. No i troszeczkę się yy, zeskiertałem, powiem szczerze. Szczególnie wtedy, yy, szczególnie wtedy zimne powietrze było takie wręcz kłujące w płucach. Tak więc starałem się tam zabezpieczyć jak mogłem.
No ale niestety trzeba było pójść do, grzecznie do pracy. W poniedziałek poszedłem do pracy, robiłem maksymalnie godzinę, resztę czasu siedziałem na tyłku, nie byłem w stanie wstać. Później drugi, trzeci, czwarty dzień, aż w końcu jakoś tam trochę lepiej było. Ale niestety teraz znowu czuję się tak, jakbym miał stan przedprzeziębieniowy, ból jakby za, ocza, za oczami, ból głowy, brak sił, brak sił dosłownie. Ra- co najlepsze, rano po, po całej przespanej nocy nie idzie wst- ja nie mogę wstać. Jest, czuję się normalnie zmęczony. Zaczynam dopiero funkcjonować gdzieś koło godziny jedenastej, dwunastej. Dopiero wtedy mogę zacząć jakoś tam pracować. Wcześniej, no nic, zwłoki. Tak więc wirus jest bardzo ciekawy. Wirus jest bardzo ciekawy, ale no w moim przypadku na szczęście odpukać w niemalowane, nieśmiertelny, bez żadnych teoretycznie większych powikłań, aczkolwiek no brak sił jest, jest dziwnym takim symptomem, z tego co rozmawiałem z innymi. A, i to co najważniejsze. Półtora roku temu mówiłem i dalej każdemu, że nie znam nikogo. O, jakie ładne ceny paliwa. osiemnaście dwadzieścia cztery diesel, dziewiętnaście trzydzieści trzy benzyna. Pięknie. Każdemu mówiłem, że nie znam nikogo w okolicy, co miałby kowida. Teraz, pod koniec grudnia, nagle wszyscy, no znam przynajmniej siedem rodzin, które są chore. Zarówno u mnie, w Oslo, w Drammen, gdzie odległości są po pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów, ale i w Polsce i w Szwecji. W jednym czasie wszyscy mają te same symptomy. Mało tego, ja jestem niezaszczepkowany, ale kolega, który jest po trzech dawkach, mówi, półtora miesiąca jest chory. Półtora miesiąca ma dokładnie te same symptomy co ja, ma tak samo jak ja bóle głowy, bóle oczu i zero sił. Dlatego no coś pięknego. Coś się dzieje. Coś jest w powietrzu. Zdrówka wszystkim.